Moje ukryte perfumowe perełki na nadchodzącą wiosnę. Wybrałem kilka zapachów, które idealnie moim zdaniem wpasowują się w ten klimat przejściowy między zimą i latem, i latem oraz zimą, więc pasują nie tylko wiosną, ale i jesienią. Większość z nich nie jest zbyt znana, w sensie nie mówi się o nich zbyt często. Posegregowałem je od najdroższego do najtańszego, więc oglądaj do końca. Pana dora Aqua de Dora, czyli nisza dla początkujących. Z frontu otrzymujemy mocne cytrusowo-grejpfrutowe uderzenie podane na bazowych nutach drzewnych, a w środku jest kasztan i figa. Zapach teoretycznie bardzo świeży przez sporą ilość cytrusów, lecz kasztan nadaje mu takiej pudrowości, ciężkości, minimalnej słodyczy, tak jakbyście, nie wiem, zblendowali kasztany na jakąś mąkę. Zatem w gorące dni ta pudrowość, słodycz może odrobinę męczyć, lecz właśnie wiosna i jesień to są moim zdaniem pory roku, w których Aqua de Dora wybrzmiewa najlepiej. Cartier l'Envol w wersji wody perfumowanej. Miodowo-świeże podejście do nuty irysa, która przyzwyczaiła nas do tego, że raczej nosimy ją wieczorami. Szałwiowio Szałwiowio? Szałwia i fiołek nadają mu z początku lekkości i świeżości. Nuty miodowo-drzewne połączone z irysą nadają mu elegancji, profesjonalności, jeżeli mogę tak to nazwać, lekkiej słodyczy i minimalnej ciężkości. Znów, dla mnie perfekcyjny zapach na okres przejściowy, wiosna, jesień, może być wykorzystywany na randki, jakieś eleganckie spotkania, ale również na co dzień za dnia do pracy czy do biura. Ale bluza i dres do niego nie pasują. Mancera Cedrat Boise. Znane wszystkim przyprawowo-orientalne podejście do klimatów awentusowych. Ponownie z frontu mamy mocne cytrusowe uderzenie, lecz po chwili zaczynają do głosu dochodzić drzewno-przyprawowe, można by nawet powiedzieć orientalne nuty, które dodają takiej ciężkości oraz lekkiej słodyczy. Pomimo iż to jest uniwersalny, całoroczny zapach, moim zdaniem najlepiej on wybrzmiewa właśnie w tym okresie przejściowym. Zostaw obserwację, by być na bieżąco z kolejnymi wiosennymi propozycjami. Issey Miyake l'Eau Bleue Pour Homme. Zapach niestety wycofany już z produkcji, ale jeszcze czasami się pojawia, jeszcze czasami na jakichś dropach można go dostać w przyzwoitej cenie, a nawet jeżeli Wam się nie spodoba, to za jakiś czas odsprzedacie go z zyskiem. Cięższa, drzewna, leśna świeżość wymieszana z nutami, które przypominają nuty morskie, podobne do Tom Ford Costa Azzurra. Zapach bardzo męski, drzewny z frontu, a im dalej w las, tym coraz bardziej przypomina glonowe, morskie klimaty podobne do Tom Ford Costa Azzurra. Raczej bym go rekomendował dojrzalszym facetom po dwudziestym piątym, trzydziestym roku życia.